Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia oczami doradcy. Dzisiaj chciałbym Was zaprosić na skrócony film dotyczący systemów bezpieczeństwa w nowej Kia Sportage. Zapraszam do oglądania. Ale zanim przejdziemy do filmu, mam prośbę o łapki w górę, subskrypcję, komentarze pod filmem, tak aby zwiększyć jego zasięg. Zapraszam na film. Nowa Kia Sportage, wersja 1.6 Turbo 230 koni hybryda, wersja GT Line z pakietem drive wise plus. To tyle, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo w tej wersji, ale on tutaj ma praktycznie wszystko, co do tego samochodu można dołożyć. Czyli ma na przykład kamerę, obraz z kamery pod lusterkiem, czyli jest to połączone z czujnikiem martwego pola. Mamy tutaj monitorowanie ruchu poprzecznego pojazdów podczas cofania. Mamy kamerę 360. Postaram Wam się to wszystko za chwilę pokazać w praktyce, jak to działa. To będzie taki film o systemach bezpieczeństwa w pigułce. Przejedźmy się kawałek. Tylko jak najłatwiej jest mi to wywołać na zawołanie, możemy zacząć od systemu monitorowania ruchu pojazdów podczas cofania. Zobaczcie, o co tutaj chodzi. W tylnym zderzaku są radary ukryte, pod zderzakiem dokładniej. Jest informacja o tym, że samochód nadjeżdża, tutaj na zegarach również. Pokażę Wam to również z drugiej kamery. System monitorowania ruchu pojazdów podczas cofania. Piszczenie, pikanie, wibracja na kierownicy. Chyba również... Tak, mamy również wibrację na pedale hamulca. Więc, że tak powiem, będzie nas tutaj informowało o ryzyku kolizji podczas cofania. Kamera 360. Obraz z kamery pod lusterkiem. Akurat Stinger nam się ustawił, fajnie. I Sorento. Ten system hamowania, monitorowania pojazdów, ruchu pojazdów podczas cofania ma również możliwość zatrzymania się w razie ryzyka kolizji.
Jest hamowanie awaryjne, zobaczcie. On się naprawdę zatrzymał. Ja zdjąłem nogę z hamulca, on stoi. I wciśnij pedał hamulca, aby anulowanie hamowania awaryjnego. Bardzo dziwne uczucie, ale się zatrzymał. Każdy nowy Sportage wyposażony jest zawsze w system hamowania autonomicznego z wykrywaniem pieszych rowerzystów. Nie będę Wam tego dzisiaj tutaj pokazywał, bo ciężko jest to wywołać na zawołanie. Natomiast system ten działa w oparciu w wersjach podstawowych o kamerę, na podszybiu w wersjach wyższych do tego dochodzi radar, czyli jest przy tym jeszcze bardziej dokładny. I każdy Sportage ma również asystenta utrzymania pasa ruchu, czyli system LKA, plus dodatkowo system, czyli to jest to, co ja nazywam drugim poziomem asystenta pasa ruchu, system podążania środkiem pasa ruchu, czyli system LFA. Podstawowy poziom jest mniej precyzyjny, on jakby trzyma się pasa, natomiast generalnie może odbijać od linii do linii. Czujnik martwego pola widzimy w lusterku, to za chwilę. Zobaczcie, on wcale nie jedzie tak idealnie środkiem pasa, odbija od linii do linii, jest informacja: trzymaj dłonie na kierownicy. O, ale trzyma się środka pasa. Drugi poziom, czyli system podążania środkiem pasa jezdni, system LFA. Tym przyciskiem włączamy. On idzie idealnie środkiem pasa i trzyma się naprawdę dobrze środka pasa jezdni. Tutaj nie ma odbijania od linii do linii, jest przy tym bardzo precyzyjny, trzyma się środka. Oczywiście jeżeli uznam, że bezpiecznie jest zmienić pas, to on mi na to pozwoli. Natomiast jeżeli jadę, to tak naprawdę tylko kontroluję, żeby on czegoś dziwnego nie zrobił, a tak naprawdę on tym pasem sam jedzie. Zobaczcie. Był taki delikatny zygzak, jest zakręt. Zobaczcie, on się naprawdę trzyma bardzo precyzyjnie środka pasa jezdni. Wrzucam kierunek, wyłączam system, mamy obraz z kamer pod lusterkiem, czyli obraz z martwego pola. Tutaj sobie zawrócimy, pojedziemy w drugą stronę. Spróbuję zaprezentować asystenta martwego pola, czujnik martwego pola. Czujnik martwego pola ma również możliwość powrotu na pas, z którego zjeżdżamy w razie ryzyka kolizji. System autonomicznego hamowania, o którym przed chwilą mówiłem, on ma również system hamowania autonomicznego podczas skręcania w lewo, czyli jeżeli jest ryzyko kolizji podczas lewoskrętu, on ma również możliwość zatrzymania pojazdu.
Dużo jest tych systemów bezpieczeństwa, dużo jest takich systemów, powiedzmy, wspierających kierowcę, wspierających, a nie denerwujących i to jest bardzo ważne w tym samochodzie. Wyprzedziliśmy samochód, mamy go w martwym polu, świeci nam się tutaj kontrolka. Jak wrzucę na niego kierunek, to jest informacja dźwiękowa, że jest ryzyko kolizji. To było widać przed chwilą. Chyba muszę zwolnić, żeby mnie samochody wyprzedziły. Jest informacja, że mam samochód w martwym polu. To samo będzie tyczyło się prawej strony, czyli tam również jest kontrolka. Jest informacja cały czas. W momencie, kiedy wrzucę kierunek, jest informacja dźwiękowa, ostrzeżenie przed kolizją. Jeszcze system utrzymania pasa ruchu z drugiej kamery. Czyli on jest w tym momencie mniej precyzyjny. Widać, że on trochę odbija od linii do linii. W momencie, kiedy włączę ten poziom drugi, czyli asystenta utrzymania trzymania środka pasa jezdni, zobaczcie na ten zakręt. Idzie jak po sznurku. Ktoś jakiegoś dużego owada złapał dzisiaj w trakcie jazd testowych. Zatrzymaj dłonie na kierownicy. Tutaj te dwie kontrolki, czyli ta kierownica i ten samochód między pasami na zielono, znaczy, że on widzi linię i trzyma się środka pasa jezdni. Martwe pole. Wrzucam kierunek, jest informacja o ryzyku kolizji, samochód przejechał. Mogę zmienić pas.
Aktywny tempomat to a propos może nie system bezpieczeństwa, ale system wspierający kierowcę, system podpowiadania, asystent ograniczenia prędkości, czyli on sczytał znaki, zasugerował, aby obniżyć ograniczenie prędkości. To też w ramach udogodnień i asystentów kierowcy. Uprzedzam samochód po prawej stronie. Jest informacja w lusterku o tym, że mam samochód w martwym polu po prawej stronie. Wiadomo, systemy wspierające kierowcę. Nadal zawsze trzeba się odwrócić przez ramię. Zasada ograniczonego zaufania ma tutaj jak najbardziej zastosowanie, natomiast naprawdę pomagają. I obraz z kamery pod lusterkiem. Kamera 360. Uważaj na ruch uliczny, czyli system monitorowania ruchu pojazdów podczas wysiadania. Pokażę Wam to jeszcze z drugiej kamery. A jak już jesteśmy przy tym systemie, to sprawdzę również, czy system blokuje tylne drzwi, żeby dzieciaki nie wysiadły pod samochód. Jest informacja na zegarach. Nie, czyli jest ostrzeżenie o ryzyku kolizji, ale blokady drzwi chyba nie ma. Nie, blokady drzwi nie ma. Jest informacja na zegarach, jest piszczenie o tym, że samochody poruszają się w pobliżu.
Kia. Movement that inspires.